Czerwiec to miesiąc pokazów nowych gier, ale będziemy nie tylko oglądać nadchodzące produkcje, ale grać w te, które niebawem pojawią się na rynku. Przedstawiamy Wam kilka ciekawych produkcji, które pojawią się w tym miesiącu. Jeśli pamiętacie Undertale, czyli oldschoolową grę RPG z dwuwymiarową grafiką autorstwa Tobiego Foxa, która ukazała się w 2015 roku, to na pewno nie dziwi Was obecność Deltarune w naszym zestawieniu najciekawszych premier miesiąca. Będzie to wszak kontynuacja wspomnianej produkcji, oferująca jednak zupełnie nową historię, lecz nie zabraknie w niej zarówno nowych twarzy, jak i starych znajomych. Rozgrywka w Deltarune, a jak żeby inaczej, skupi się na przemierzaniu kolejnych lokacji, przeprowadzaniu dialogów z napotkanymi postaciami, a także rozwijaniu statystyk poszczególnych członków naszej drużyny oraz, choć może dla niektórych przede wszystkim, walce z przeciwnikami w systemie turowym. Deltarune powinno zainteresować fanów retro RPG nie tylko za sprawą mechanik, ale także klimatycznej oprawy wizualnej. Za kilka dni odbędzie się premiera Switcha 2, a jednym z tytułów startowych nowej konsoli firmy Nintendo będzie Mario Kart World. Zgodnie z tym, co sugeruje nazwa, otrzymamy grę wyścigową z Mario w roli głównej, choć na ekranie nie zabraknie innych ikonicznych postaci zasiadających za kierownicą rozmaitych go-kartów. Mario Kart World pozwoli na zabawę w pojedynkę, a także zaoferuje możliwość rozgrywki w opartym na rywalizacji trybie multiplayer dla maksymalnie 24 graczy. Niezależnie od wybranej opcji będziemy musieli oczywiście dotrzeć do mety przed innymi, ale nie zajmiemy się jedynie wciskaniem wirtualnego gazu na prostych i hamulca na zakrętach, bo konieczne okaże się lokalizowanie skrótów na zakręconych trasach i korzystanie z power-upów dających nam realną przewagę w trakcie wyścigów. Wraz z premierą Switcha 2 na hybrydowej konsoli Nintendo pojawi się całkiem sporo uznanych gier autorstwa zewnętrznych producentów. Jednym z nich będzie Cyberpunk 2077 od CD Projekt Red, który zadebiutuje od razu jako Ultimate Edition. Oznacza to, że gracze otrzymają zestaw zawierający podstawową wersję hitu z 2020 roku wraz z oficjalnym rozszerzeniem Phantom Liberty. Gra zaoferuje dwa tryby graficzne: jakość 1080p 30 fps zarówno w trybie stacjonarnym, jak i przenośnym oraz wydajność 720p i 40 klatek mobilnie oraz 1080p i 40 fps po podłączeniu konsoli do telewizora, monitora z obsługą odświeżania 120 Hz. Z pierwszych testów Cyberpunka 2077 na Switchu 2 wynika, że gra na nowej platformie docelowej nie tylko działa naprawdę dobrze, ale i wygląda bardzo przyzwoicie. Dune Awakening to z kolei ciekawie zapowiadające się MMO w konwencji survivalu od twórców Conan Exiles, którego akcja została osadzona w świecie znanym z Dune autorstwa Franka Herberta. Teatrem działań gracza będzie pokryta piaskiem planeta Arrakis.
Dune Awakening odda do naszej dyspozycji wielki otwarty świat, co oznacza, że będziemy mieli mnóstwo swobody w zakresie wybierania kolejnych misji, jak i realizowania wyznaczonych celów, czy to w pojedynkę, czy też w kooperacji. Tym bardziej, że w toku kampanii na naszej drodze spotkamy oczywiście zarówno innych graczy, jak i NPC-ów. W Dune Awakening najważniejsze będzie oczywiście przetrwanie. Chcąc utrzymać się przy życiu, spróbujemy nie tylko znaleźć jak najlepsze przedmioty zwiększające nasze szanse na pozostanie wśród żywych, ale także weźmiemy udział w starciach z napotkanymi przeciwnikami. Oglądając przedpremierowe materiały wideo z Mind's Eye, nie trudno dostrzec podobieństwa do Grand Theft Auto 5. W zasadzie czy to jazda samochodem, czy też wymiana ognia z przeciwnikami, podobieństwa do hitu Rockstara widać gołym okiem. Nic zresztą dziwnego, bowiem na czele ekipy odpowiedzialnej za Mind's Eye stanął nie kto inny jak założyciel studia Build a Rocket Boy, czyli Leslie Benzies, producent z GTA 3, GTA Vice City, GTA San Andreas, GTA 4, GTA 5, mniejszych odsłon GTA, Manhunta 2, Red Dead Redemption i nie tylko. Sporo tego. W tej grze akcji z perspektywy trzeciej osoby pokierujemy byłym żołnierzem wyposażonym w tajemniczy implant neuronowy. Wcielając się w Jacoba Diaza, cierpiącego na utratę pamięci, będziemy uczestnikami różnych retrospekcji, dzięki czemu misje mogą okazać się naprawdę różnorodne. Już wkrótce polskie 11-bit Studios wyda swoją najnowszą produkcję, czyli The Alters. Będzie to produkcja, którą trudno sklasyfikować do jednego gatunku. Otrzymamy bowiem połączenie przygodówki, strategii i survivalu. Akcja gry toczyć się będzie w świecie science fiction, gdzie poznamy losy Jana Dolskiego, który spróbuje zrobić wszystko, aby znaleźć drogę do domu. Uwięziony na obcej planecie mężczyzna musiał awaryjnie na niej lądować. Pech chciał, że tylko on, jako jeden z wielu członków załogi, utrzymał się przy życiu. Wykorzystując lokalny surowiec zwany Rapidium, stworzy nowe wersje samego siebie, bo tylko w ten sposób będzie w stanie przetrwać, a następnie być może uruchomić bazę i odlecieć w kierunku Ziemi. Poszczególne wydarzenia w zależności od kontekstu będziemy obserwować w 2D jak w This War of Mine lub zza pleców głównego bohatera niczym w klasycznych grach akcji. Niewykluczone, że na widok tytułu Lost in Random The Eternal Die wasze serce zaczęło bić szybciej, ale nie będzie to pełnoprawna kontynuacja bardziej udanej produkcji z 2021 roku. Tym razem otrzymamy bowiem spin-off, który powinien zainteresować fanów Hadesa. Lost in Random The Eternal Die to izometryczny hack and slash w konwencji roguelike osadzony w jednej z krain randomu, czyli Eternal Die. Oznacza to, że rozgrywka sprowadzać się będzie do eksplorowania proceduralnie generowanych lokacji, kolekcjonowania przedmiotów i eliminowania napotkanych przeciwników. Wraz z postępami w rozgrywce odblokujemy na stałe nowe rodzaje broni czy umiejętności, co zwiększy szanse na zwycięstwo w kolejnych podejściach.
W czerwcu ukaże się także poboczna odsłona gry Control, czyli strzelanka z perspektywy trzeciej osoby nastawiona na rozgrywkę w trybie kooperacji. Na marginesie dodam, że Control 2 znajduje się w produkcji, co potwierdziło Remedy Entertainment. Za sprawą FBC Firebreak przeniesiemy się do tajemniczej siedziby Agencji Federalnej Federalnego Biura Kontroli, FBC, i to właśnie tam pokierujemy jednym z członków tytułowej organizacji mającej za zadanie rozprawić się z hordami wrogów pochodzących z zupełnie innego świata. Autorzy takich hitów jak Alan Wake 2, Quantum Break czy przywołany już Control skonstruowali swoje dzieło w taki sposób, aby kluczem do sukcesu była współpraca między graczami, tym bardziej, że każdy z nich będzie miał do dyspozycji zgoła odmienne rodzaje broni, narzędzia czy umiejętności. Po 6 latach od premiery Death Stranding, tak, naprawdę minęło aż tyle czasu, studio Kojima Productions ze słynnym Hideo Kojimą na czele powraca z Death Stranding 2 On the Beach, które ukaże się wyłącznie na PlayStation 5. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zagrać w pierwsze Death Stranding, to warto nadrobić zaległości, ponieważ Death Stranding 2 On the Beach ma stanowić kontynuację wydarzeń zaprezentowanych w jedynce. Ponownie wcielimy się w Sama, który razem ze swoimi towarzyszami będzie walczył o przyszłość ludzkości. Gra nie wywróci doskonale znanej formuły zabawy do góry nogami, więc ponownie otrzymamy przygodówkę akcji z perspektywy trzeciej osoby. Nowością będzie jednak DHV Magellan, czyli statek pełniący funkcję mobilnej bazy operacyjnej. Dzięki niemu zyskamy łatwy i szybki dostęp do kabiny głównego bohatera, skorzystamy ze zbrojowni i nie tylko. Spodziewać się należy rzecz jasna także udoskonalonej względem oryginału grafiki. Na sam koniec pierwszej części zestawienia przedstawiającego najciekawsze premiery czerwca zostawiliśmy System Shock 2 25 Anniversary Remaster. Tak jak można się spodziewać, będzie to odświeżona wersja przygodowej gry akcji z perspektywy pierwszej osoby w konwencji Immersive Sima. Szkoda, że autorzy przygotowują remaster, wszak od premiery minęło sporo czasu. Pierwowzór debiutował w 1999 roku, więc aż prosi się o pełnoprawny remake. Tak czy inaczej, zaprezentowana na przedpremierowych materiałach podrasowana oprawa wizualna wygląda naprawdę dobrze, a poza tym niezwykle istotne jest to, że autorom udało się ją odrestaurować z zachowaniem ducha oryginału. System Shock 2 25th Anniversary Remaster działać ma nawet w 144 klatkach na sekundę, nie zabraknie obsługi ekranów ultrapanoramicznych, wsparcia kontrolerów, dodatkowych funkcji tzw. Quality of Life i systemu osiągnięć. Twórcy zapowiedzieli ponadto wsparcie fanowskich modyfikacji. Wkrótce zapraszamy Was na drugą część zestawienia gier na czerwiec, a wy dajcie znać w komentarzu, na jakie czerwcowe produkcje wy czekacie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i obserwujcie gram.pl.